Cześć, witajcie ponownie na moim kanale. Dzisiaj opowiem o czymś, co bywa pomijane w społeczności fitnessowej, o znaczeniu zwracania uwagi na inne rzeczy niż tylko trening. Choć trening jest kluczowym elementem osiągania celów fitnessowych, to nie jest jedyną rzeczą, która się liczy. W tym filmie omówię kilka innych czynników, które pomogą Ci w osiąganiu swoich celów treningowych. Zaczynajmy. Na początek porozmawiajmy o żywieniu. Twoja dieta odgrywa kluczową rolę. Istotne jest spożywanie wystarczającej ilości kalorii, aby dostarczyć organizmowi energię potrzebną do dobrze wykonywania treningów i regeneracji po nich. Jednak równie ważne jest zwracanie uwagi na jakość spożywanych pokarmów. Spożywanie zrównoważonej diety, bogatej w owoce, warzywa, pełnoziarniste produkty zbożowe i chude białka może pomóc Ci szybciej i bardziej efektywnie osiągnąć swoje cele. Dodatkowo utrzymanie odpowiedniego nawodnienia poprzez picie dużej ilości wody może pomóc Ci lepiej wykonywać treningi oraz przyspieszyć proces regeneracji. Przyjmuje się, że na 1 kg masy ciała należy dostarczyć organizmowi 30 ml wody. Następnie porozmawiajmy o znaczeniu odpoczynku i regeneracji. Wiele osób popełnia błąd, myśląc, że codzienne treningi to najlepszy sposób osiągnięcia swoich celów treningowych. Jednakże nie jest to prawdą. Twój organizm potrzebuje czasu na regenerację i naprawę po intensywnych treningach. Niezapewnienie organizmowi wystarczającego odpoczynku może prowadzić do przepracowania, co może utrudnić Twoje postępy i zwiększyć ryzyko kontuzji. Upewnij się, że w harmonogramie swoich treningów zawierasz dni odpoczynku i daj swoim mięśniom czas na regenerację poprzez zapewnienie odpowiedniej ilości snu. Aczkolwiek odpoczynek nie oznacza koniecznie całkowitego unikania aktywności fizycznej. Możesz wybrać aktywność o niskim natężeniu, takie jak spacer, joga lub lekkie rozciąganie, które pomogą wzmocnić krążenie krwi i pomóc mięśniom w regeneracji, bez zbytniego obciążania. Kolejnym istotnym aspektem osiągania celów sportowych jest posiadanie właściwej mentalności. Pozytywne nastawienie może zdziałać cuda dla Twojej motywacji i postępu. Staraj się skupiać na swoich celach i utrzymuj pozytywne podejście, nawet gdy napotykasz wyzwania lub przeciwności losu.
Get it. 19. Yeah. 20, you got some more in you.
Celebruj małe zwycięstwa po drodze i nie zniechęcaj się, jeśli nie widzisz od razu postępów. Pamiętaj, postęp wymaga czasu. W postaci podpunktu końcowego podpowiem, że posiadanie kogoś, kto może pomóc Ci zachować motywację i pozostać na właściwej drodze. Może to być partner treningowy, trener lub przyjaciel, który ma te same cele fitnessowe co Ty. Wiedza, że ktoś na tobie polega, może pomóc Ci pozostać oddanym Twoim celom i zmotywować Cię do większego wysiłku podczas treningów. Mam nadzieję, że te małe wskazówki okażą się pomocne w osiągnięciu Twoich celów. Pamiętaj, że trening to tylko jedna część równania. Zwracanie uwagi na swoje żywienie, odpoczynek bądź regenerację pomoże Ci odnieść sukces w Twojej drodze do zdrowia i formy. Jeśli podobał Ci się ten film, zapraszam do zostawienia kciuka w górę i subskrypcji kanału, aby otrzymywać więcej wskazówek i porad dotyczących fitnessu i zdrowego, szczęśliwego życia. Dzięki za obejrzenie.